Proszę jako pierwsza, tak jak, jak, mu, jak mówiłem, tak, pani Ewelina jako pierwsza.
Dzień dobry. Ewelina Nachorecka. Ja mam takie pytanie do pani starosty. Chciałam się zapytać, czy pani uzupełni wniosek do Wojewódzkiego Inspektora Nadzoru Budowlanego o odwołanie Powiatowego Inspektora Nadzoru. Jeżeli jest taka możliwość, to będzie łatwiej rozmowę prowadzić.
Ja już pani może przeczytam.
Proszę.
Przeczytam ostatnie pismo, które wysłałam, tak? piętnastego, szesnastego,
szesnastego września.
szesnastego października. A nie, to chyba nie to jest. Tak? Chyba to ostatnie. No, żeby pismo, które jest pismem przewodnim do tych informacji czy skarg, które Państwo wysłaliście. Wysłałam to pismo, uzasadnienie. W dniu dziewiątego października do Starostwa w Lwówku Śląskim wpłynęła skarga tutaj pana. A to nie, to nie to jest. Panie sekretarz, gdzie my to mamy? A tutaj, dobrze. To jest z piętnastego października. Na podstawie artykułu sześćdziesiątego piątego i tak dalej, i tak dalej. W związku z w załączeniu przekazuję skargi inwestorów z terenu powiatu lwóweckiego dotyczące działalności Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego w Lwówku Śląskim. I to jest ten cały plik dokumentów, który, który do mnie przyszedł chyba dwa dni wcześniej. Musieliśmy go to szczytać, ewentualnie z, sprawdzić, z, zanonimizować. W dniu dziesiątego do starosty, dziesiątego października do starosty lwóweckiego wpłynął wniosek mieszkańców inwestorów z terenu powiatu lwóweckiego o uzupełnienie wniosku starosty lwóweckiego o odwołanie pani Dominiki Słowińskiej z funkcji powiatowego inspektora nadzoru budowlanego w Lwówku Śląskim. Z treści wniosku wynika, iż osoby pod nim podpisane mają szereg zarzutów odnoszących się do sposobu procedowania spraw znajdujących się w inspektoracie przez panią inspektor, stosowania przez panią inspektor przepisów prawa i ich interpretacji w jednostkowych sprawach, ale także formy kontaktu z petentem. Zdaniem skarżącym działanie pani inspektor jest merytorycznie niewłaściwe, niesprzyjające współpracy z petentem, co ostatecznie ma negatywny wpływ na postrzeganie powiatu lwóweckiego przez potencjalnych inwestorów. Do wniosku załączone zostało sześć skarg inwestorów, w których dodatkowo każdy z nich podnosi zastrzeżenia co do sposobu pracy i procedowania pani inspektor w ich indywidualnych sprawach. Z uwagi na to, iż wniosek starosty lwóweckiego z dnia siedemnastego września o uzgodnienie odwołania Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego w Lwówku Śląskim nie zyskał pana poparcia i tym samym został już rozstrzygnięty, to mając na uwadze pańskie ustawowe kompetencje jako organów wyższego stopnia do nadzoru merytorycznego pracy pani Dominiki Słowińskiej, indywidualne uprawnienia do podjęcia decyzji o odwołaniu P I M B u, Zgłoszone obecnie żądania i skargi inwestorów winny zostać zbadane i rozstrzygnięte przez pana jako organ wyższego stopnia. Ja tylko chciałam powiedzieć, że to jest całkowite kuriozum. Korespondencja z panem Wimbem jest dla mnie czymś niesamowitym. To jest, czuję się, jakbym grała w szachy trzy D. Jakbym się po prostu musiała wstrzelić w jakiś wyraz, który musi paść. Powiem państwu, bo nie możemy wszystkiego mówić na tej sali, co wiemy, z różnych powodów związanych z RODO, ale z jakiegoś powodu ja też nie pisałam tego wniosku sama, tylko z moim, z moimi prawnikami. Trudno mi jest wytłumaczyć to, co pan mi odpisał, bo odpowiedź była na całą stronę i jakiś taki przedziwny akapit na końcu. Więc albo są merytoryczne podstawy do tego, żeby pani inspektor została odwołana, albo nie. Wszystkie, zresztą większość tych skarg, które tutaj ja dosła, wysłałam panu szesnastego, piętnastego, pan wojewódzki inspektor ma i wie, zna je. Więc no, poprosił o skatalogowanie. Też to jest dla mnie dziwna historia, bo tak jak powiadam, moim zdaniem ma segregator i nawet byłabym w stanie stwierdzić, że widziałam ten segregator powiat lwówecki, więc ma wszystko na podorędziu i z jakiegoś powodu, no to jest po prostu niewyobrażalne. Jego kompetencje są takie, a nie inne, moje są takie, a nie inne. Obracamy się w, w przepisach i od do. Wydaje mi się, że każda z mojej strony już, jak każdy wyraz więcej z mojej strony, byłby uzurpacją oceny merytorycznej pani Dominiki Sławińskiej. Do tego nie mam prawa. Dlatego po tym spotkaniu z państwem, kiedy zobaczyłam, że nie widzę w ogóle szansy w tym tunelu, strony się okopały, a budynek musi być odebrany, napisałam, czy ja mam to przeczytać jeszcze raz państwu, co ja napisałam, zróbmy egzegezę mojego pisma i odpowiedzi, czy państwo tego nie potrzebują. Napisałam tak, żeby zabezpieczyć interesy stron. I tak uważam, że przesadziłam, jak się potem okazało, zresztą miałam takie wrażenie następnego dnia i pan Pimp, Wimp, przepraszam, upomina mnie w swoim, o swojej odpowiedzi, bo ja piszę o konflikcie z inwestorami, a pan Wimp mi odpisuje o potencjalnym konflikcie z inwestorami. To tak, o, taka ostrożność, a jednocześnie piszę akapit, ja się domyślam, dlaczego ten akapit powstał. Więc albo są merytoryczne podstawy, albo nie. I tak samo pan wojewoda mówi, że ma nieoczywistą zwierzchność nad panem Wimbem. Tak samo ja mam nieoczywistą zwierzchność nad panią Dominiką. Pani Dominika Sławińska przynosi podanie o urlop i wszystkie sprawy związane z kodeksem pracy są tutaj realizowane. I podkreślam jeszcze raz, ja nie wiem ile razy trzeba powiedzieć, merytoryczne sprawy rozstrzyga W I M P. Natomiast pisma pomiędzy urzędnikami, panie radny, to nie jest eseistyka. To, co ja miałam tam napisać, płomienne, nie wiem, nie wiem co.
No to merytorycznie zostało napisane.
Przepraszam.
Była podstawa prawna, była, była podstawa prawna wyartykułowana, było uzasadnienie i nawet uważam, że troszkę przekroczyłam linię, którą powinnam stwierdzić, którą, którą powinnam jakby zachować.
Udzielam głosu. Dobrze.
To poszło piętnastego, to jest ostatnia korespondencja, ale tej korespondencji jest dużo. Wnosimy o kontrolę, kontrola się odbywa, dostajemy, dostajemy raporty z tej kontroli. I to, co poszło to do pana Wimba, to pan Wimba o tym wie, bo to już gdzieś wcześniej było procedowane, gdzieś wcześniej było kontrolowane.
Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękuję za odpowiedź. Problem polega...
Przepraszam, pani Ewelino, proszę o kontynuowanie.
Tak, problem polega na tym, że to wszystko to są tylko pozorowane działania, które mają na celu wyciszenie problemu, grę na czas, mydlenie oczu mieszkańcom. Bo prawda jest taka, że w pierwszym dokumencie, ja celowo nie nazywam tego wnioskiem o odwołanie, bo ten dokument, który jako pierwszy pani wysłała, on opisywał jedynie konflikt między jednym inwestorem, nami, firmą Lemberg, a panią inspektor. I dokument ten, tak jak tu słusznie już pan radny zauważył, nie daje najmniejszych podstaw do odwołania urzędnika. To był taki dokument dla wyciszenia tematu. Później dziwnym trafem na stronie lokalnych mediów Lwówecki Info pojawia się artykuł. Pomijam już tu fakt, że są tam wyciągane jakby szczegóły, które osoby postronne, nie mające jakby dostępu do naszej dokumentacji architektonicznej, nie mają prawa takich informacji wiedzieć, ale to jakby przemilczmy. Natomiast pojawia się artykuł, w którym są cytowane fragmenty pisma, które napisał wojewódzki inspektor do pani starosty. No i znów dziwnym trafem zostaje pominięty najważniejszy ostatni akapit. No nie oszukujmy się, obraz został mocno zafałszowany. Podsumowaniem artykułu jest to, że pan wojewódzki inspektor nie widzi podstaw do odwołania. Natomiast moim zdaniem kwintesencją tego pisma był fakt, że pan wojewódzki inspektor prosi panią starostę o dopełnienie wniosku i o wyartykułowanie problemów. Drugie pismo, które pani przed chwilką przeczytała, to również jest dokument, to nie jest wniosek o odwołanie pani powiatowego inspektora. To jest dokument, w którym pani jedyne co robi, to przekazuje nasze skargi. Nie ma tam ani jednego słowa na ten temat, że pani chciałaby odwołać panią inspektor.
Z informacji, które pani zamieszcza w tych pismach, w wypowiedziach medialnych, wnioskuję, że albo pani traktuje mieszkańców jako osoby mało inteligentne, którzy, które dadzą się nabrać na te populistyczne stwierdzenia i na te pozorowane działania. Dlatego ja mam pytanie do pani, czy pani jako starosta, jako zwierzchnik służb powiatowych ocenia pani postępowanie pani inspektor jako prawidłowe i nie dostrzega pani patologii, jakie niesie ten urząd za sobą? Druga kwestia, bo tutaj jakby od roku właściwie i my, i inne osoby słyszymy jak mantrę stwierdzenie, że pani nie ma uprawnień do odwołania. No to też jest, to też się mija z, jakby z prawdą. No i tutaj pozwolę sobie jakby wrócić do pisma, które dostała pani od pana wojewódzkiego inspektora, który pisze jasno. Natomiast jeżeli w pani ocenie jako starosty, który jest zwierzchnikiem powiatowych służb, inspekcji i straży, istnieją okoliczności związane z pracą pani Dominiki wpływające na, uwaga, negatywne postrzeganie powiatu. Tu nikt od pani nie oczekuje, że pani będzie w sposób merytoryczny rozwiewać nasze problemy. Ja chciałam zauważyć, że budynek, który wybudowaliśmy, on został wybudowany zgodnie z pozwoleniem, które uzyskaliśmy w tutejszym Wydziale Architektury. Nie chcę poruszać tu kwestii merytorycznych, bo też nie czuję się na siłach. Od tego są nasi architekci, od tego są nasi prawnicy. Oni podpisali się pod tymi dokumentami, to oni wzięli odpowiedzialność za ten budynek. Natomiast chcę powiedzieć jedną rzecz, bo to do nas przyszło kilka dni temu, a mianowicie dostaliśmy decyzję wojewódzkiego inspektora nadzoru budowlanego, który, uwaga, uchyla w całości decyzję inspektora powiatowego, orzeka o konieczności wykonania projektu zamiennego, ale z zaznaczeniem dotyczącej tylko i wyłącznie jednej zmiany, a mianowicie zbliżenia garażu podziemnego do granicy działki. Natomiast wszystkie pozostałe uwagi pani inspektor zostały uchylone. Kilkadziesiąt uwag, czyli rok naszej szarpaniny, się mówiąc brzydko, z panią inspektor, zostały uchylone, co po raz kolejny potwierdza wadliwe postępowanie powiatowego inspektora. Dlatego my teraz po raz kolejny korygujemy projekt po to, aby, uwaga, de facto usuwamy większość poprawek, które przez rok pani inspektor nam nawymyślała.
Proszę Państwa, tu nie chodzi o to, że my popełniliśmy jakiś błąd, bo tak jak mówię, budynek został wykonany na podstawie projektu, tak, pozwolenia na budowę, natomiast ten jeden problem, o który obecnie jakby się pojawił, nad który no musimy jakby się pochylić i jakby rozwiązać, czyli to zbliżenie się garażu do granicy działki, to jest problem, który był, znaczy problem, to jest fakt, który był już w projekcie pierwotnym. W projekcie, na który uzyskaliśmy pozwolenie od tutejszego Wydziału Architektury w tutejszym starostwie. Więc podsumowując, minął rok, czterdzieści rodzin nie może się wprowadzić. Abstrahując już jakby całkowicie od mojego życia prywatnego, gdzie po pierwszej decyzji pani inspektor trafiłam do szpitala, urodziłam w dwudziestym dziewiątym tygodniu dziecko. Dziewięć miesięcy walczyłam o życie swoje, o życie mojego dziecka w inkubatorze. I teraz się dowiaduję po tych dziewięciu, po tych miesiącach, że to było tylko i wyłącznie widzi mi się pani inspektor. Natomiast pani starosta ciągle zakrywa się, pozoruje działania, które mają, tak jak podkreślam, wyciszyć nas i mieszkańców. Dziękuję.
Rozumiem, Pani Ewelino, że Pani skończyła.
Tak, dziękuję bardzo.
Ja bym, ja bym może poprosiła pana mecenasa, żeby jeszcze zajął stanowisko w sprawie komponowania tego pisma, które miało być pismem, które powinno być pismem, znaczy które miało być pismem zgodnym z prawem, z poszanowaniem stron i tak dalej, i tak dalej.
Dziękuję bardzo. Proszę.
To po pierwsze, a po drugie, ja nie wiem, czy ja dobrze rozumiem, imputowanie mi jakiegoś związku z artykułem na Lwóweckim Info absolutnie jest bezpodstawne. Natomiast to trzeba zapytać redaktora, skąd miał dane, bo przecież na pewno nie, no nie sądzę, że tutaj z naszego yy, wydziału, wydziału, no chyba że, nie wiem, z architektury i budownictwa, nie mam bladego pojęcia, jak to się mogło stać. Myślę, że to trzeba zapytać po prostu redaktorów tego portalu.
Tak, to znaczy na tyle, na ile mogę się odnieść do całej tej sytuacji, to w moim przekonaniu tu się gdzieś formułuje taka trochę no nie do końca zgodna z prawdą teza, że starosta posiada jakąś sprawczość tutaj w tej konkretnej sprawie w zakresie pani Dominiki i w zakresie jej odwołania ze stanowiska Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Tutaj ja nie będę komentował jakby treści samego wniosku poprzedniego, który był tego pierwotnego, do której pani tutaj odniosła się przed chwilą w zakresie, który jakby rozpoczął ponownie tak naprawdę Wyraził intencję odwołania pani Dominiki ze stanowiska. To pismo zostało, przynajmniej na tyle ja wiem, sformułowane po spotkaniu z inwestorami obecnymi tutaj i panią Dominiką, którzy, no to jest kuriozalne oczywiście, nie potrafią, tak się przynajmniej wydaje, bo pani starosta tu określiła to, że atmosferę pomiędzy państwem to można ciąć nożem, faktycznie ten kontakt petent, kontakt inwestor jest niedobry i to nie powinno tak wyglądać i pani starosta odniosła wrażenie tutaj, że strona, w tym również organ nadzoru w jakimś sensie usztywnił swoje działania i być może faktycznie jako organ, który nie posiada odpowiedniego obiektywizmu, z tej sprawy powinien być albo wyłączony, albo w ogóle odwołany. I to było na gruncie takiej obserwacji tego po prostu dynamiki tego spotkania, może tak to określę. Natomiast teraz ten kolejny wniosek, który wpłynął tutaj ze skargami, które zostały uzupełnione, one dotyczyły albo spraw, które kiedyś na tej burzliwej sesji były przedstawiane, albo spraw aktualnych państwa i one dotyczyły oczywiście, ja bardzo formalno-prawnie się do tego wszystkiego będę odnosił, dotyczyły kwestii merytorycznych związanych z tym, jak pani inspektor proceduje te postępowania. Ona podlega ocenie zresztą przez wojewódzki inspektor, inspektora nadzoru budowlanego, a następnie to podlega ocenie przed Wojewódzki Sąd Administracyjny. I te skargi, ten szereg skarg, który został do nas złożony, on nie został zaadresowany tylko do nas, również poszedł do wiadomości innych organów, w tym między innymi do Wojewódzkiego Inspektora Nadzoru Budowlanego. I w gruncie rzeczy, jeżeli miałbym tutaj odnieść się do tej sytuacji, czy pani starosta powinna bardziej agresywnie wyartykułować to pismo, które tutaj zacytowała, no to to już jest jakby decyzja pani starosty. Natomiast no, nie może ona podejmować się merytorycznej oceny sprawy. Ja tutaj też nie będę recenzował dla niej spraw, które są procedowane przez Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego, bo to nie jest w ogóle moja rola. Nasz, moja rola się kończy na etapie ewentualnie tutaj Wydziału A B, który opiniuje projekty o pozwolenie na budowę. Pani inspektor ma swojego prawnika, państwo mają swoich prawników i Wojewódzki Inspektor Nadzoru Budowlanego ma swoich prawników. Te decyzje są wieloszczeblowo analizowane. I to nie jest tak, że pan wojewódzki inspektor nie zna jakby problemów związanych z tą sprawą państwa, którzy dzisiaj tutaj postulują jakby swoje zastrzeżenia do pracy pani Dominiki czy do